E, no, hej, hej, hey, witam was serdecznie, szewer, z tej strony. Spróbujmy sobie zrobić w dzisiejszym odcinku. For what? Disloyalty, boy. Disloyalty? What is you talking about? Don't act like you don't know what it is, homeboy. Yo, you ain't been to the set, ain't came to none of the meetings. Mm, hanging out with old men, ignoring your homies, acting all superior. Your mama would turn over in her grave, boy. Mm -hmm. So you giving me a lecture about not being a good enough gangbanger? Gangs is positive. That's all we got, my nigga. That's our heritage. Ain't nothing positive about your crazy ass. Man, where's Denise at? She got more sense than to hang out with your sorry ass. You know you always been like this, boy. I say left, you say right. I say become a doctor, you say become a patient. I say... Who is that? Hello, Missy. Oh, cool. what's what's Franklin. You never told me that you had a sister. I'm Denise, Franklin's housemate. And Aunt, my mother's old, dried up ass. Shut sister. the fuck up! Yeah, shut the fuck up! Here, darling. Why don't you go get yourself something nice, okay? <laughs> Thank you. <laughs> is is seven dollars? I said something nice, not expensive. You want to be a greedy fucking cow, huh? No. Now get the fuck out of here. All right. <laughs> you, man. No, cunt. <laughs> with the boy the boys what i'm fucking new in town i'm making friends all right now let's party look i had plans on getting some rest until this clown and my aunt came and fucked that up my nigga i just came over here to holler at you about the little thing man i said i'm tired dog What fucking thing i love things i'm the king of things i ain't talking to you homie hey let's go do something about the thing okay what thing You're talking about the little stress thing man Jego nie trzeba dużo ten przekonywać. I dobrze, to jest piękne. Dobra. O Boże, Jezus Maria. Grow Street. Ah, times that I'm my drive by with best yourself, man. Lamar, what's happening? What you in Stress set up? We buying weight, homie. Something that'll move us up the food chain, nigga, for real. Not this real in this town, nigga. Particularly where you in Stress concerned. and this is an investment opportunity. You got to speculate to accumulate. Ooh, first rule of business. Hey, since we're out here banging, either you got some dust fool want to get butt naked? <laughs> I'll get whatever it takes me home boy Homie's crazy man So yeah, I've heard Masakra no Dom Siegea Dom Homie live up here Hey look everybody be cool man Lamar about to do his thing all right czemu czuję, że to nie będzie proste Trzeba być spokojnym, bo inaczej ci, ci wszyscy tutaj będą gonić. Hey, był on point, to spółdzielnie. O, drugi chop. Courier service. package to collect. You got the grip? Prezydent accounted for. <laughs> you like that, huh? Sample. <laughs> now we talking. <laughs> <laughs> My throat getting numb already. So we good, nigga, right? Well, let's go. How about a taste? No, man, we leaving. I want a taste of the other side of the brick. Now you heard what your boy said, you're leaving. Hey. Give me, give me the give me the back. Whoa. What the fuck? Did we ask for a key or a fucking ounce? Man, that's motherfucking drywall. Hey, we got some motherfucking bars remorse out here. You can't fucking hustle a hustler. Wiedziałem. Dobra. Dobra, ten padł. Ten padł. To będzie piękna rzeź! Dobra, przeładuj, przeładuj. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, okay, tu są gdzieś następni. Dobra. Tam tak Dobra, trzeba do przodu trochę podejść. Wow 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 Dobra. To jest mój Chodź tu Czemu Ej! Kto mi strzelił w ten w tył głowy? Nie fajne, to nie było fajne! Dobra Dobra Dobra. Aj, w tym momencie dawaj, dawaj! Dawaj na tego, na trewora. Dobra, chodź tu. Dobra, kurwa, jak oni mnie tutaj ostrz ostrzeliwują. Tutaj.

Come on, the done here. Dobra, kuź, ile tutaj jest. Dobra, chyba padł? Padł też. Dobra, gin. Przesuńmy się do przodu, żeby nie być tak w tyle. Za, dal za daleko jest dobra. Daj! Dzień śmieciu. Tutaj jest gdzieś. Wy no, wychyl się, bardzo dobrze.

Spadamy. Damn, MC Clip. That's the fastest shoot. MC Clip, Clip, wait right there, dog. Hold up, hold up. Peace, peace. Man, jack they ass, homie. That's our way up out of here. Hands in the air. I don't care who you is. You get jack. Oh, you cold, homie? Sid. The clip, he gone, man. You hear? Move, homie. Damn, it's in this motherfucker. Shit ain't no river, man. It's a motherfucking sewer. Then we're in the right place. Take the car, the gun, man. You are under arrest. Stop the craft and wait. No, na pewno. Uh, bez broni pistolet. No, man,

Oh, a police Hey, weird dude! Let's get out of here! Kid, follow me, alright? I'll get us out of this! <laughs> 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 Let's find a ride, homie! Hmm? No tak, tylko skąd tu wziąć rajd? Tędy, tędy, tędy Tam na pewno, nie? Dawaj, biegnij, biegnij, biegnij nie ma jakiś Gdzie jest Franklin? Nie wiem, ale dobra A ja zaraz padnę jak jeszcze będę miał jakieś spotkanie z... Co on padł na pysz ze zmęczenia, tak? Nie wiem gdzie jest Franklin. Na tą stronę tam. Serio? Jak pat na pizzał. Nie, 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 nie. Teraz po schodkach, szybko, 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 szybko. Pewnie jakbym po ten. Mm, na prawo poszedł, to bym miał wóz policyjny, ale. o, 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 dawaj tą furę. Wsiadaj Pytam mnie co to? Dlaczego nie jesteś, head to foot in green, z balem, jak, head to foot in purple? to jest ojciec, man, nie robię tego nikt. O ja? So how you know what side someone's on, man? You just know. The ballers might wear a purple hat, or like a shirt with some purple in it, or maybe like a hat with a B on it for the baller shit. And you know how we get down. The families we rock the fuse hats with the F's on it. You know what I'm saying? Or rock the green kicks with the green laces. Okay. Man, everybody already know who everybody is. It's just the law to say certain gang insignias make you part of some vast criminal conspiracy or some shit. So, like no. Nah, hmm? No tak, no. Jakby nie było, pamiętam odnośnie tego Grow Street. To nie tak dawno było, nie? Zresztą byliście świadkami, moi drodzy. Ci, którzy oglądali zmagania e, GTA Online Moje wraz z Kofim i innymi ludźmi Dobra, wysiadaj I co, koniec misji? Ukończono Safari na dzielni No bardzo Safari było E, dobra, jak wygląda? Kontynuuj, jak wygląda? Mesa Trevora Olajcie ją! Hmm. Nie, na razie nic nie próbujemy. Sprawdzę po prostu tak. Pieniądze tu. Bardzo dobrze, wszystko idzie ładnie do góry inaczej jeszcze jedną rzecz sprawdzę Kolaps co tu idzie jeszcze do góry kupię to zasada niby panuje taka tutaj na giełdzie że kupujesz za najmniejsze pieniądze sprzedaje za największe najbardziej stabilna jeśli chodzi o indeksy giełda to jest LCN bodajże a najmniej stabilna to jest ta BG coś tam bo to zależy LCN zależy od twoich poczynań tak w grze a BG, coś tam zależy od poczynań online, w sensie wszystkich graczy. Tak więc, no raczej nie tak. Nie fajnie by było. Szkoda, że nie ma jakiegoś takiego przyspieszacza czy coś. No ale, no niestety, to ma przynosić. Wolny dochód, a nie jakiś tam złoty środek na pieniądzki. Do 10 tysięcy dojdziemy. Będzie spokojnie: 9,7, 9,8, 9,9, 10 tysięcy. Może nie w topie, dobra. Eee, oczywiście przechodzimy sobie na Franklina. Czy terworem dalej lecimy? Co my tu mamy najbliżej? Eee, B, jak biuro, Michael, Lester, ale Lester to. Jeśli chodzi o tego. No dobra, sprawdźmy, co biuro ma do zaoferowania. Eee, kochani, skrócę podróż, tak więc widzimy się po krótkim cięciu. Okay, we're here, we're straight. Oh, absolutely, yeah, yeah. You killed people, you tortured people, commit. Here's Trevor. Get right. your looky, looky, huh? A bunch of government. W <grables> and their favorite stoolie. What's he been telling you? Oh, he just said how you guys were happy to help the government in any way you can. Oh, really? Uh, because I was told that if we helped out with that thing, which we did, then our past indiscretions would be forgotten in a haze of patriotic fervor. Who told you that? Did I tell you that? I'm in charge here, Fruity. Me! You understand? Uh, not quite. Well, Can you explain that again? Hmm? I was saying. Not Oh, you're good. The three cunts. Listen. We need help with something else. Some of the government, some of it is pretty corrupt. <laughs> Not your bit, right? Yes, but we're corrupt in a good way. But the agency—they want to encourage panic so they can guarantee their budgets. That's how they get paid. It's a major problem. And now they <laughs> are using the money for as a way of bribing corrupt officials. Really? And where are they getting that from? Drugs. Those bastards love to sell drugs. Who doesn't? Oh. We think they're gonna use this money to finance a war on our streets. And we need you boys to requisition that money for us. The bonds are leaving the terminal in an armored car. Yeah, fuck you, Dave. We don't have time to prepare the right way. <laughs> it's not my concern. I cannot allocate any more resources to this. You'll be fine. Fuck you, Dave. Nice. Now we We're gonna be doing pat downs at the airport those Fucking clowns are done with us. You know, fuck you. Hey, hey, look, man. It is what it is. Now how the fuck we gonna get this done? I don't know. I got it. Classic blitz play. It's an industrial area, right? So I'm thinking vehicles. Trash truck to block, tow truck to sack them. We get some disguises. And we're gold. We just gotta hope like hell these are the kind of agency men that don't carry a panic button with them. If they are, we deal with it. If and when. If and motherfucking when. I will keep my eyes peeled, General! Thank you, Michael. Hey, no problem. No, really. No, widzicie? Po co mam ten? Po co mam holować? Dobra, lecimy tutaj, bo mam opuścić teren. I co to będzie koniec zadania, czy co? Nowy kontakt Dave. Alright, guys, a few more details. We'll need boiler suits and masks for this job. The garbage truck. Let's get one from your park. Bring it back to the lot. And there's an auto repair place by the airport where we can get a tow truck what else uh, oh yeah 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 get away that would be nice get something fast and discreet we park it off the road a good distance from the lot and make sure it ain't near something we'll crash into driving off that's it all right man i got you dog what huh i missed that maybe shout a little louder bite me <laughs> Tak naprawdę zadania przygotowawcze. E, zobaczmy gdzie ja jestem. Ja jestem tutaj, a tu mamy. Co my tu mamy? E, to mamy. Wiecie co? Nie, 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 nie. Bo to za zada... to. Albo dobra, e, małe cięcie. Dobra kochani, wracamy do akcji. Ukradnij wóz holowniczy Zaparkujmy sobie jakoś tak tutaj Mam nadzieję, że nie będzie nikomu przeszkadzać Do widzenia Wozem holowniczym będziemy pewnie coś holować, jak sama nazwa mówi. A mieliśmy przykład, jak to wygląda. wow wow co wy robicie? Czemu sobie pod ten, pod koła podjeżdżacie? Mieliśmy przykład, jak byliśmy Franklinem. To była tam misja na samym początku, dla tej babeczki, nie? Której chłoptaś zaćpany leżał gdzieś tam, gdzieś tam, a my musieliśmy. Odholować auto, bo inaczej by stracił pracę. No dobra, tu sobie w lewo Przygotowanie do napadu. No kurde, mam nadzieję, że... Wow! A nie, w sumie za, to, za ten napad też hajs yy, nie przybędzie Bo to jest przecież dla tych skorumpowanych debili. A przepraszam skorumpowanych W dobrym tego słowa znaczeniu Te, Jakby było coś takiego Masakra a Tutaj w lewo i Chyba tu Tam przechodzą na tych pasach Potrąciłbym i tyle by z tego było A później by było czy jezo? No w ogóle te zdanie sensu nie, nie miało no ale dobrze, nieistotne uznajmy iż to przez pogodę to przez pogodę i przez to, że trzeci odcinek z rzędu nagryłem tak więc już troszkę spędziłem w tej grze a generalnie powyżej Półtorej godziny, już tak człowiek trochę mniej ma chęci. Dobra, proszę bardzo. Wóz holowniczy na miejscu, zadowoleni? Dobra, kontynuuj. A my, kochani, zakończymy. Mm, tom, ten, ten odcinek, Jezus Maria, chciałem powiedzieć, albo i nie truck is at the lot. Aha, no to dużo powiedział. Tak, zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Standardowo będę żebrał o łapki w górę. Nie zapomnijcie ich dawać, bo to jest druga najważniejsza rzecz po oglądalności odcinka. Tak więc, jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie. Komentarze też, jak najbardziej mile widziane, ewentualnie rzeczy, które chcielibyście zobaczyć poza misjami głównymi tutaj w GTA, też możecie dawać jakieś tam przykłady, nie wiem. Wyścigi, kurcze, jest tutaj sporo możliwości, tak więc coś tam możemy pokombinować. No cóż, i zapraszam na następny odcinek. Pozdrawiam. Hej, hej.